Dzień dobry, kochani. Z dzisiejszej talii Walk Your Light cztery wylosowane karty to przede wszystkim inicjacja. Jest to y, przejście na drugą stronę. <laughs> Jak dotychczas Twój świat wydawał Ci się bardzo ciężki, trudny, pełen czarnych kolorów, pełen trudności, niedogodności. Tak teraz tutaj przechodzisz przez, e, przez tą bramę, gdzie czeka Cię bardzo kolorowy, lekki świat, pozbawiony tego ciężaru, który był tutaj, pozbawiony już mroczności, tego mroku, bo spojrzałaś w ten mrok, przepracowałaś ten mrok i dzięki temu, że ten mrok został przepracowany, wolno Ci przejść do tego świata, gdzie jest lekko i kolorowo. I w tym będą Ci pomagać e, strażnicy e, światła. Osoby, które się specjalizują właśnie w wspieraniu osób, które przepracowały ten mrok i stały się pracownikami światła, to te osoby będą Ci właśnie pomagać w tym tutaj bardzo trudnym przejściu, bo to jest zmiana ogromna. Z ciemności i mroku przechodzisz w światło i kolory. Ta zmiana jest ogromna. I żeby Cię ta zmiana nie zszokowała za bardzo, <laughs> to masz pomoc właśnie tutaj e, pracowników światła, którzy, którzy Cię wspierają w Twojej ścieżce e, ku dobru, ku miłości, ku świetle, e, ku e, pięknym kolorom. <clears throat> Twoje zadanie to budowanie e, nieba na ziemi. <laughs> Budowanie nieba. Tutaj, tak jak tutaj jest właśnie zajawka tej pięknej, e, tej pięknej krainy, tak tutaj pokazana Ci jest cała ta piękna kraina i Ty masz ją budować. Ty to, co robisz w tej chwili, to to jest właśnie to, co Twoja dusza wybrała do, do pracy, żeby pomagać innym ludziom, żeby będąc też przykładem, to w jaki sposób radzisz sobie z kłopotami, to w jaki sposób reagujesz na przemoc, a więc, że nie reagujesz, <laughs> że odpuszczasz, że idziesz dalej, ale stawiasz też granice i nie pozwalasz ich przekraczać innym osobom, <clears throat> a przekraczanie granicy wiąże się z konsekwencjami wobec agresorów. To wszystko to jest przykład, z którego będą czerpać właśnie te osoby, które znajdują się właśnie w tym miejscu. Także Ty dajesz im przykład i ta karta Cię zapewnia, że właśnie już to robisz. Właśnie budujesz um, um, raj na ziemi. Właśnie to robisz. Rób tak dalej. Ta karta Cię zachęca. Jesteś w procesie.